Trzy questy do zrobienia. <laughs> Na końcu. Jakbyście mnie odjebali.
Uuu, jestem impostorem z Hubercikiem, a proszę, proszę. Dobra, pobiegniemy na lewo. A jest tu Trident, kurwa mać, no niedobrze. Bardzo niedobrze, ja bym tu sobie na kamerach stanął, albo nie, pójdziemy do wentów może, może kogoś zajebiemy. Hmm. Dobra, uwalone. Dobra. Przebiegniemy sobie, tralala, chłopcio. Hej, chłopcio.
Tak.
Okej, coś ciało znaleziono. Gdzie ciało? Uuu, dwa ciała.
Uuu.
Nie jestem pewien, czyje to ciało, bo jest zielone.
A gdzie było?
Chyba był ciemny zielony.
A było w elektryku.
Mhm.
I stało na wencie, czyli ktoś, kto zabił, od razu mógł wentru. Zauważył coś podejrzanego?
Dobra, dobra, okej.
Przechodziłem obok elektryka, ale nie wchodziłem nawet do niego.
Poczekajcie, dajcie mi się wypowiedzieć. Z elektryka na wencie możesz tylko do security albo do reaktora spierdolić, więc tam.
Nie, do medbaya.
Tak, do medbaya albo do security.
I do I do medbaya, I do medbaya. Więc ten pomarańczowy, będę mówił po prostu kolory. Pomarańczowy siedział na adminie, patrzył, kto żyje, albo awczył, nie wiem. Tam jeszcze był...
Ja to potwierdzam, bo też go widziałem.
No właśnie.
W sumie teraz miałem do M-Blaxa powiedzieć, żeby czy coś widział na tych kamerach, czy tam, nie wiem, przeskoczył nagle do medbaya.
No, no, no.
Ktoś siedział
Tak jakby było, jakby wiedział.
I później poszedł do kafeterii, ale chwilę później odpaliliście alarm, więc nie mam pojęcia, kto mógł być wtedy w kafeterii, bo nawet nie miałem czasu podbiec, zobaczyć, czy
No nie w kafeterii, ciało jest
W adminie, tak? W elektryku, tak, tak, w elektryku.
W elektryku, mówię ci, że była chwilę dłużej osoba w medbayu, czyli zabija, wenty med z elektryka do medbaya. Później z medbaya ta osoba przyszła do kafeterii i był już sygnał.
Dobra, to na pewno pomarańczowy i kto tam jeszcze ze mną był?
Wiesz co, jak był sygnał, to ja byłem w kafeterii, ale ja przyszedłem z dołu.
Ja jeszcze byłem pod
Z dołu? Tak.
Tam jeszcze już.
Ja przyszedłem z dołu do kafeterii, wiesz?
Tak, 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 ale mam na myśli, że jedna osoba była w medbayu.
Przecho- przechodziłem obok elektryka, ale tam nawet nie myślałem wejść, bo nie mam tam zadań.
Była jedna osoba w medbayu przez dłuższy okres czasu. Mi się wydaje, że to był ten, kto
Dobra, ja mam teraz tak.
No to ktoś, ktoś kto musiał być w medbayu, zabił na pewno.
przeskoczył z wenta, z wentami wentów.
No bo...
Ja mam teraz pytanie.
Nie, nie, nie. Ale kto to mówi? Ej, kto mówi, że zabił na pewno? Kto był w medbayu? Jaki nick?
Znaczy to, to też może być ofia
Albo
Ofiara powiedział, ale
ofiara, nie?
No
jak ofiara w medbayu?
Znaczy, no, że wiesz, że była przez, że była tą dłuższą chwilę i...
nie, ktoś kto przeskoczył do medbaya, no bo co?
<clears throat>
Chodzi o to, że właśnie zgodzę się z Hubertem, ten kto był w medbayu najprawdopodobniej zabił, bo to by miało najwięcej sensu, bo żeby wyszedłby elektrykiem, to byście go widzieli.
No właśnie.
Na tym, że ktoś wszedł do security wentami, nie widziałem żadnej osoby, żeby przeskoczyła do security. E, a w medbayu jedna osoba była.
A ja mam szybko pytanie. E, e, Anioł, jakie miałeś zadania? Szybko, powiedz.
Ja miałem... Kurwa.
Jeszcze to ja byłem za Aragornem w tył,
Dobra,
To kurwa
na kamerkach.
oprócz...
Teraz, teraz
Tak, tak, byliśmy na kamerkach, a...
Ja poszedłem w
a...
wasze zadania.
dół, w prawo.
Mhm.
I, i, i jeszcze w elektryku był anioł i nie znam swoich zadań, dla mnie to dziwne.
No a nie, dawajcie.
Tak.
Nie zdążyłem.
Ale nie, to, to jakby...
Ale też odpadnie, tak to.
Czemu nie
To już po nim chyba.
Tak?
skipujecie?
A czemu wy w ogóle nic nie mówicie?
No... Mhm.
Bo jakby cisza, fajnie podjąć, bo to jest dwóch, a tak.
Okej, S, S, S. Muszę się z Hubertem trzymać. Double kill, double kill. Musi teraz polecieć taki srogi. Musi teraz taki double kill polecieć. Musi polecieć teraz double kill, no. Fajnie by było, jakbym teraz z Hubertem się teraz podtrzymał. Ja tu Simon mówi robię. No nie?
Tak?
E, Ciało jest w elektryku i ja to widziałem zabójstwo, jak byłem jeszcze przed tym, przed elektrykiem, widziałem, jak się krew lała, ale w sumie nie wiem, kto to był. E, mam pytanie, Adrian, do ciebie. Gdzie ty poszedłeś? Jak zgasło światło?
Jestem w medbayu. Yy, a, to byłem z reaktora, biegłem do medbaya, bo mam próbki zostawione.
Ale po co poszedłeś robić tego, Medbaya?
Mam próbki zostawione.
Właśnie.
W medbayu.
Co, nie poszedłeś światła odpalić?
Nie.
A reszta, chłopcio, gdzie byłeś?
Ja cały czas za Aragornem chodzę.
Ej, czekaj.
Tak, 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 potwierdzam.
I gdzie byliście?
Byliśmy w reaktorze, a potem yy, pobiegliśmy na lower, lower engine.
No.
Gdzie poleciał kill?
E, w elektryku.
Jesteś pewien?
Wiem, że Aragorn był e, od prawej strony szedł ze storage'a.
Tak, tam, tam miałem nalewanie paliwa.
Ja cały czas za Aragornem chodzę.
Mhm.
No kurde, ja kogoś minąłem na górze przy Medbayu.
To mnie minąłeś, dlatego ja się ciebie zapytałem, ale teraz tak, e, kto chodzi za Aragornem, chłopcio?
Ciebie.
Tak.
Ja, tak.
E, gdzie poszliście od reaktora?
No na dół.
No mówiłem, do, do lower engine'u.
A później?
W prawo.
No.
No i później gdzie się, gdzie chcieliście iść?
No, ja, i ty, ty, ja mówiłem, ja nalewałem potem paliwo w, sto, w storage'u. A Hubert poszedł chyba kabelki
Okej.
Ja szedłem do O dwa.
robić.
Do O dwa.
Kabelki robić do O dwa?
Znaczy, nie, nie kabelki, no
Ale to po co w takim razie?
Nie kabelki.
posz...
W sensie poszedłem... Mu się mogło tak wydawać, bo poszedłem w górę.
No.
Nie? Ale chciałem iść w prawo do O dwa, bo mam oczyszczanie filtra.
No, no. A, okej, okej.
Dobra, to tak. E,
Dobra, to tak.
A, a, a Zaki co robiłeś?
Ja z kafeterii szłem do Upper Engine i chciałem iść te światło ten, ale się, jak byłem już na środku tego skrzyżowania, to się włączyło.
To mnie właśnie też ciekawi.
A jakie taski robiłeś w tej rundzie?
Ja nie mijałem nikogo po drodze.
Właśnie.
Kabelki w kafeterii i szłem ostatnie kabelki w security zrobić, bo mu, a po drodze było ten, to mówię, idę zrobić.
Self-report?
Idealnie na skrzyżowaniu.
Hmm.
Może być?
dobra, dla mnie to będzie albo Aragorn i Hubcio, dlatego że e, zga <clears throat> zgasło światło i ty w ogóle nie poszedłeś, chciałeś Hubcio robić światła, to chciałeś do A dwa. Druga poszlaka,
No bo widziałem, że już tam ktoś...
Tak, właśnie A A
druga poszlaka może być na Adriana.
Widziałem, że ktoś już łaził.
Antes, Antes zbiegał właśnie.
No.
Właśnie Antes zbiegał.
Druga poszlaka może być na Adriana, że z Meda poszedł do elektryka, zabił i z elektryka później poszedł do Meda.
Wiecie, jak się naprawia te y, światła, że parę osób jak klika, to się nie da tego naprawić,
Tak, ale, ale
Tak, tak, tak.
to po co my tam jeszcze byliśmy?
jest nas, jest nas mniej.
To skip czy vote?
Czy jak?
Poszedł jeden kill tylko.
Mm.
Więc to musi być
No jak?
Mi zostało ostatnie zadanie.
self-report.
Hmm, okej.
Okej. Okej.
Mhm.
Okay. Dobra, szkoda, że Hubert nie, nie zdążył zagłosować, byśmy chyba tak to wygrali. Dobra, ja sobie podeptany sobie pobiegnę, przykleję się do niego jak mucha i wygram po prostu. Będę jego cieniem. Jego pieprzonym cieniem. Szkoda, że o dwa nie mogę teraz zrobić. Z nami chłopcia nie ma. No, ale kill cooldown jest bardzo malutki, więc... No i nie ma z nami Adrianka.
Hubert się czai.
On to zrobił, wyprzedziłeś mnie.
S, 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 S.
Dzięki za wyjebanie, by the way.
Easy peasy.
Ale to było tak randomowe strasznie.
Ale
Jezu.
Ja uważam to za bardzo dobrą decyzję, żeby wyrąbać anioła.
naprawdę, dawajcie skipy.
Znaczy, to nam strasznie ułatwiło grę.
Dawajcie skipy zawsze, jak nie macie opinii.
A ty, Hubert, a ty, Hubert, szkoda, że tego poteptanego nie zabiłeś wtedy właśnie.
Nie.
Bo w ogóle ja się przestraszyłem, mówię, o nie, poteptany mnie zauważył, ale dobrze, że ale Anter, Antares nie, za, nie, nie naprawił świateł.
Ja zauważyłem, że on wchodzi i ja do wenta wskoczyłem.
Hubcio, ty zabiłeś w elektryku, tak?
<laughs>
Nie, Aragorn.
A ja zabiłem, ja zabiłem Antaresa.
A ja poszedłem do tyłu.
Tak.
Mówię sobie przeskoczę, ja się zaczynam wracać, patrzę, wchodzisz ty. I cyk do wenta.
Ale wystarczyło, że Antes jakby zdążył naprawić światło, to byłbym skończony, ale nie zdążył i takie...
Tak, no
Wystarczyłoby jakby... Ja nie miałem questów zrobionych, bo byłem w kiblu.
No.
<laughs> Tak swoją drogą.
Uff.
Dobra.
Dobrze wiedzieć.
Czy dobrze mówię, albo Adrian, albo Aragorn i Hubcio.
Spoko.
No.
No, my byliśmy, byliśmy.
Ale anioł się kurwić musiał.
Ale nam to siadło.
Na...
No, takie randomowe dwa głosy, nie?
Ja cały czas za Aragornem chodziłem. A takie gdzie?
Na jego miejscu bym teraz was wszystkich odjebał.
No tak było.
No.
Po kolei.
No, ty pierwszy, bo żeś poszedł do kibla.
Dobra, już się zamykam. Dobra, task zrobiony. Um, teraz dwa w dwa. Nikogo tu nie ma, fantastycznie. Okej, easy gierka, easy gierka z Hubertem wyszła. Fantastycznie. Oj, Trident, Trident? Hej, Trident, tam. Skąd ty żeś przybiegł? Czemu Trident? Ale dobra, ty, Trident, robisz taski raczej, raczej nie fejkujesz, dobra. Hubcio, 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 tu nikogo nie ma. Hoj, hubcio, dobra. Mamon. Tu się dużo dzieje ogólnie, dobra. Ty gdzieś on pobiegł sobie. O, ktoś umarł?
Chyba ktoś umarł.
To było.
Okej. Tu jest czysto.
A ta osoba, która przyjebała w biurko, wszystko okej?
Właśnie. <laughs>
To jest bardzo dobre pytanie.
Chyba nie.
Wszyscy w domu zdrowi?
Nie, bo ja rozumiem, bardzo emocjonalna gra i tak dalej, ale kurwa. Nie rozjeb czegoś, no.
O.
Gdzie?
Okej, jest ciało.
Gdzie był?
O kurwa, dwa.
Dobra, jest.
Aha.
E, anioła ciało było w security roomie, a stamtąd szedł...
Mhm.
Kurwa, bo zamknęły się drzwi i tam był różowy.
Gdzie?
Różowy? Niemożliwe. Był, był po prawej stronie.
Chłopie.
E, Antes, ja mam pytanie, dlaczego nie poszedłeś wyłączyć?
Ja byłem w admin roomie.
Tak, był, był chłopcio.
Już ci mówię, już ci
Dlaczego Antes nie
Przekładam,
mówię,
poszedłeś wyłączyć
robiłem kartę, po czym nagle wy, wyskoczył kran.
bo O dwa włączyłem w momencie, jak już byłem na wysokości security roomu. I tylko szedłem na dół, zobaczyłem report i cofnąłem się zreportować.
Mhm.
Czyli minąłeś na początku ciała.
Tak, minąłem na początku ciało, bo biegłem do tego O dwa.
A czemu nie? No jak? Na początku nie,
Dlaczego ty...
Jak biegłeś do O dwa?
nie biegłeś na
Jak mówisz, że nie biegłeś do O dwa?
Ty kogo widziałeś w końcu?
początku do O dwa
Ej, posłuchaj mnie, O dwa
Właśnie, kogo, kogo mijałeś w ogóle, Antes?
Kogo?
alarm wyskoczył, jak byłem na ścieżce w dół.
Mhm.
Mhm.
Ominąłem ciało, bo był, wyskoczył alarm, ominąłem to ciało, pobiegłem sobie w dół, żeby biec dalej, ale zauważyłem, że report mi się kurwa zaświecił, to się cofnąłem, no i zgłosiłem.
i, i kogo widziałeś?
Kogoś, kogoś widziałeś?
Yy, drzwi były zamknięte, to proszę mi teraz powiedzieć, kto za tymi drzwiami stał.
Bo przed chwilą był Hubcio, twoim zdaniem.
To powiedziałeś, że różowy,
To był jednak, że nie
Tak,
ale ja byłem w
Nie.
dobra, okej, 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 mogłem
admin roomie z chłopakami.
No.
się pomylić, bo nie pamiętam dokładnie, ale powiedzcie mi, kto za tymi
No teraz też byłem w admin roomie z Hubciem i ten pierwszy.
Ja też widziałem Hubcio.
Ja tam robiłem kartę, jak wy wbiegliście.
Dobra, to kto mnie widział, jak biegłem, kurwa, w tamtą stronę?
Kogo, kto mówi?
Antes.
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 Kto widział, jak Antes był gdzie?
Kto, mia... kto stał przy
W lewo.
Lewo.
zamkniętych drzwiach? Kto?
No zabójca pewnie.
No ale nie, dwie osoby były. Dwóch zabójców stało? Kto stał przy zamkniętych drzwiach?
Tak, był.
Słucham.
No ja stałem tylko w dół do admin roomu.
A ty jaki masz nick albo kolor?
Hubcio był.
Różowy.
Różowy.
Ty stałeś przy zamkniętych drzwiach do kafeterii, tak?
Od kafeterii, ale w dół do admin roomu, ale to hu hu.
No dobra, dobra, okej. To kto stał przy drzwiach, jakby z medycznego wyszedł i w prawo poszedł? To kto tam był? Słucham.
A tobie chodzi przed kafeterią.
Tak, przed kafeterią w
Gdzie był Mblax?
A.
prawo.
Gdzie był Mblax?
No właśnie, gdzie był Emblax?
Właśnie, gdzie byłem, Lex?
Ja byłem w kafeterii na górze przez chwilę i później poszedłem do O dwa. Teraz jeżeli chodzi wam o tą końcówkę, to drzwi były zamknięte od kafeterii.
Czy ktoś go wi... Czy ktoś go...
Widział, widział
Aha.
Ja widziałem dopiero jak
mnie dopiero
Ale jak, kurwa?
wbiegł tam z chłopakami
Hubert, jak do admina wbiegałem.
Poczekajcie, z medbaya albo z
do admina. Ale dopiero wtedy.
Dobra, skip, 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 nie mamy dowodów.
security roomu tylko można.
Ja, ja bym Anteza odpierdolił.
Ale też Antes, Antes podejrzany też.
Ja też. Mógł self-report.
Nie. Keep lepiej.
Chłopaki, słuchajcie.
Znaczy...
Teraz już wiem, komu się przyjrzeć, bo chłopcio mi śmierdzi.
Znaczy...
Ale...
Hubcio nie może być, bo był cały czas z nami w
Nie, po prawej stronie, no, zieloni i fioletowo-różowi, byliśmy wszyscy po prawej stronie.
No to dobra, okej, mnie wyjebcie i teraz skoro wszyscy są czyści, kurwa, to weźcie mnie wypierdolcie, ale nie zjebcie tego później, dobra?
To zawsze śmierci, pamiętaj.
Spoko.
No tak.
Się nie ma.
Okej, dobra. Um. Może tu pójdzie jakiś killek, taki randomowy, Trident. Trident, ja ci ufam.
To nie możesz być ty zabójcą Triden, oj Triden, Triden, byczku, jesteś teraz raczej czyściutki jak łza. Dobra, co tu się dzieje? Dobra, kit. M-Blacks, M-Blacks. Czy tobie ufam? Nie, nie ufam.
To jest.
Okej.
Kogo z nami tylko nie było?
Ale gdzie? W admin roomie?
No w admin roomie teraz.
Nie wiem. M-Black, M-Black se został, M-Black se został.
Ej, ale po, po... Co?
Ale nie poszedł kill.
Ale nie poszedł kill.
Nie poszedł kill, to na chuj bym cię tam zamykał, chłopcio, co?
No nie wiem.
Ja z
Po prostu.
Ty mały śmierdziul.
Chłopcio, ale ty podejrzewasz Anteza tak szczerze?
Tak, ja teraz podejrzewam szczerze Anteza, no bo nie dość wcześniej, że chciał mnie wrobić, a wy dobrze wiecie, że to nie byłem ja, to jeszcze teraz byliśmy tylko my tam
Mhm. No tak.
No, w sumie.
zamknięci i tylko go nie było.
Dobra, po-
Ja skipa dałem niestety.
Ja, ej, słuchajcie. Jeżeli on mnie podejrzewa, a ja wiem, że jestem czysty, bo robiłem sobie questa w reaktorze z tym wciskaniem kwadratów i zgłosił emergency specjalnie, żeby wyjebać mnie, tylko i wyłącznie po to, żeby miał o jednego mniej czystego.
Każdy wie, że jest czysty, powiem ci.
Skip, skip, skip. Chyba że Anteza jebiemy jednak.
Ja skipuję.
Mi śmierdzi Antez, ale
A czy-
Kurwa, ej, słuchajcie, następnym razem proszę was, zagłosujcie po prostu na chłopcia.
jak wolicie.
Błagam.
A dlaczego?
No bo po, po
Właśnie.
Ale nie ma powodu na, na chupcia głosować.
Jak mnie tam nie było nigdzie. Obok niego nawet, żeby się wystraszył.
Chyba że chupcio, chyba, że chupcio jest drugi w takim razie.
No, ale nie, bo, ale nie, bo w pierwszej rundzie jeden i drugi impostor zabił, a Hubcio był tam gdzieś koło nas zawsze.
Ktoś w ogóle wie...
Z wami chodziłem, ludzie.
No.
Czy ktoś wie w ogóle, gdzie był Zaki w pierwszej rundzie i z kim chodził?
Nope.
Nie.
No właśnie.
Nie.
Ja,
Ale to, ale to nikt, a ktoś Anteza widział? Też nikt nie widział.
No właśnie.
Jak nikt nie widział, jak dwie osoby
A czy nie, zaraz, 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 zaraz.
stały, kurwa.
Ja Anteza widziałem, bo szliśmy przez upper, ty szedłeś do reaktora, ja poszedłem niżej na kabelki, ale mam teraz pytanie, kto był w admin, admin roomie, jak się zamknęły drzwi?
Ja
Ja.
W, w tej rundzie? Czy w tamtej?
No ja też byłem.
W tej.
Tej.
W tej? Y, ja byłem, ja byłem.
Dam
No, chy- no chyba wszyscy oprócz Anteza byli.
Chuj bym zamykał z reaktora wam drzwi w adminie, skąd bym wiedział, że tam jesteście?
No, to też fakt.
Ktoś ze środka musiał zrobić.
No dokładnie, kurwa.
nie widzę sensu.
Ktoś, kto, ktoś, kto musiał, ktoś, kto był w admin roomie, musiał to zamknąć.
Wreszcie zaczynacie kombinować.
Dobra, ja skipuję, ja skipuję.
A że było za dużo ludzi, to po prostu się bał
Piątka nas była.
Dobra, to teraz mamon, kurwa, jeżeli jesteś czysta, jak jesteś o- impostorem, to chujowo, ale kurwa, zaufaj mi, bo ja się muszę do kogoś przykleić, żeby udowodnić, że jestem niewinny.
Dobra, uspokójcie się.
Okej, dobrze, dobrze.
Jezu.
Trąbiemy tutaj są S.
S.
I dawaj skipa, mamo.
ja klik- Ja klikłem, ale nie wiem, dlaczego mi się nie wyświetla.
Ja twoim staremu też
Bugi, kurwa, w ogóle wszędzie.
Anioł, czy ty będziesz grać jeszcze?
Co?
Czy ty będziesz grał jeszcze dalej?
Nie, no już nie. Głowa mnie boli.
Dobra. No to się że schodzimy chyba.
To byś poszedł, nie?
No.
Na flexy to byś poszedł.
Na flexem poszedł, bo nie drzecie tak mordy.
A to plus jeden, już takie darcie mordy, że ja nie wiem czasami.
To se przy, przycisz.
Dobra, um, tu Antes. Antesowi coś... Antes, Antes mi śmierdzi z mordy mocno. Aczkolwiek Emblaxe też mi coś śmierdzi. Tu slow, ale pobiegł, zostawił mnie teoretycznie, więc jest Hubert. Hubert raczej jest czysty. Tam rzutkę śmieci, to nikt mi, wszyscy mnie zostawili, fantastycznie. Każdy sobie pobiegł w-, robić taski, po kolei jestem w elektryku, w nawigacji. Tu jest Hubcio, dobra, Hubcio by mnie po-, zapolował w takim miejscu raczej. A że na mnie nie zapolował, to znaczy, że jest dobrze. Dobra, czy ktoś tu może być? Może być ciało, haha, nie ma ciała, dobra, kabelki. Robimy kabeleczki sobie, tralala, tralala, dobra, mam jeszcze w kafeterii kabeleczki. A, tu nie ma żadnego ciała, tu też nie ma żadnego ciała. Um, dobra, na górze też nie ma ciała, dobra. Oj, coś mnie zamknął chyba. Dobra, okej, został mi chyba oksygen. Dobra, ja biegnę tam naokoło, zakładam, że chłopaki nie są debilami i pobiegli w stronę admina. czterdzieści pięć, trzysta sześćdziesiąt pięć. Dobra, S. Siema chłopcia. S, no, chłopaki. Dobra, chłopaki wyłączyli na szczęście. Dobra, jest Triden. Eee, elektrycznym, elektrycznym mi zostały dwa taski, niestety. Nie widzę chłopcia nigdzie. Nigdzie nie widzę chłopcia, to mi coś nie pasuje. Czy już zaraz wyłączenie światła będzie harde. Dobra, muszę to przeciągnąć i został mi upper engine. I to jest wszystko z moich zadań. No nie mogę tam pobiec, niestety mam za daleko. Ej, co jest? Chwila. Okej, to jest interesujące.
Aragorn? To było dziwne.
Gdzie?
Y,
Gdzie?
Aragorn i Podeptany zrobili double killa.
d- Dwa, tam były dwa ciała, dwa ciała w reaktorze. Na pewno wybiegł Emblaxe i nie jestem pewien kto, kto jeszcze.
Mówię ci, Aragorn i Podeptany
No, Triden chodził przy mnie przy
No to musiał być Emblaxe i
zrobili double killa.
Shieldsach.
podeptany, to Emblaxe i podeptany.
I przy Shieldsach.
Mówię ci, Aragorn i Podeptany zrobili double killa.
Musi... Dobrze, to w takim razie wyrzucimy podeptanego.
No bo...
A dobra, ogólnie to Adrian ściemnia.
<laughs>
Po, po pierwsze, a po drugie ja Aragorna widziałem, jak on przechodził e, z góry. Znaczy nie, szedł do góry.
Ej, ale ja z Tridenem byłem teraz w, w Shieldsach.
A to nie o nas gadamy.
No jeżeli wy byliście razem, a ja zgłosiłem ciało...
No wiem, ale to jest któryś z tych trójki.
No, jeżeli Mblax wskazał na podeptanego i lub na mnie, no to podeptany musi być impostorem, tak? Więc go skażmy.
Ewentualnie ty z Mblaxem. I teraz chcecie
Ewentualnie, ale...
I...
zrobić zagrywkę.
Ale ja biegłem od dołu.
Dobra, dobra, czekaj.
Ja biegłem od dołu.
Ty biegłeś od dołu.
Tak.
Ciało było dokładnie w którym miejscu?
W, w reaktorze to był klasyczny double kill.
Mhm.
W reaktorze...
Na samym wejściu do reaktora było.
Aha.
Na środku, na środku klasyczny double kill poleciał, yy, chyba, był, chyba by naprawiali to, tak?
Znaczy...
Ja jestem za tym, żeby wyrąbać podeptanego, zgodzę się z Aragornem.
Ja jestem zdziwiony, dlatego że, e, że Mblax najechał na mnie i na Aragorna, a Aragorn najechał na mnie i na... Aha, w sumie tylko na mnie.
Na Mblaxa niby nie, ale żeby ciebie wyrzucić.
No to ja jestem zdziwiony, że Aragorn...
Ja jestem za tym, żeby podeptanego, albo Aragorna, ale możemy też Aragorna wywalić.
To z tego wszystkiego wyrzuciłbym Mblaxa.
Ja tak samo.
Ja jestem... Ja jestem zdziwiony, że Aragorn tutaj na mnie najeżdża.
Dobrze, no ja jestem pewien, że na pewno to był Mblax, bo poznałem tę charakterystyczną czapeczkę zieloną, jego niebieski strój i, czerw- i pomarańczowy kombinezon.
No to zaraz, zaraz. Kto teraz mówił? Aragorn?
Tak, ja teraz mówiłem.
No to zaraz mówiłeś na mnie i teraz mówisz na Mblaxa.
Byłam czapki.
A czy, tak jak mówiłem na początku, na pew- widziałem na pewno Mblaxa, że
Dobra, ja już nie
Dobra, Aragorn, leci Aragorn, koniec.
to Mblax wybiegał.
Aragorn do
Prze przegracie, jak przegracie, no i G G.
Trudno.
Mówi się trudno.
Dobra, Adrian, ty że chciałeś mnie wkopać, Felu.
Ej! Ale patrz jaki mind game.
Ale widzisz, jak to grałem Essa?
Wiesz dlaczego? Widziałeś, jak to graliśmy?
Ja
Tak, ja wiedziałem.
S. S.
Ej, ale
pierdolę.
No kurwa! Wystawiłem wam!
O Jezu.
Mówię, na pewno Mblax.
Serio.
Patrzcie, jak on charakterystycznie wygląda. Niebieski strój, pomarańczowy, zielona czapeczka.
Nic nie mówisz.
Nie ma bardziej charakterystycznego stroju, no. Mówię, nie wiem.
powiedz mi, Adrian, jak ty z nim biegłeś, to on się wrócił, czy co?
O
Tak! On pobiegł na górę
Sorry, Antos.
Aha, dobra.
kawałek, wrócił się. I dlatego ja pobiegłem za nim i od razu jak powiedział, to ja zrobiłem takiego...
Okej.
Chciałem tak zagrać specjalnie.
A ja myślałem, że ty chcesz zagrać tak, że oboje go wkopiemy, a ty, Cfelu, chciałeś mnie wkopać.
Nie, nie, bo on dobrze mówił double kill i było widać, że dwie osoby. Nie mogliśmy zrzucić na Tridana z Hubim, bo ja byłem pewny, że oni się tulą razem.
No tak. Poza tym...
Mogliśmy powiedzieć, że jest jeden trup tylko.
Nie mogę powiedzieć, że to ja.
Poza tym czemu nie, nie zgłosowaliście na podeptanego? Przecież to był głos, który mógł być pewny, po prostu.
Kurwa, podeptany.
Ale z drugiej strony, ale Seba, Seba, jeżeli z drugiej strony to my byliśmy w dwójkę i podeptany, wiesz, nic nie mówi, my tak chwilę na siebie zagrywka i później na niego.
Czemu zagłosowaliście tak z czapy na mnie?
<laughs> To byłoby dziwne.
I ja właśnie jak powiedziałeś, głosujemy na podeptanego, to ja mówię, idę
Dobra, ja lecę, na razie.
Siema,
Siema, siema.
za ciosem, głosujemy na podeptanego, może się zbejtują.
siema. No, no.
I się zbejtowali. Dobra, to w szóstkę to trochę lipa.
Dobra, jak coś to piszcie znowu przez tam Jotka albo przez kogoś, anioła.
Spoko, spoko.
Spoko.
Dobra, to ten.
<laughs>
No.
G G na dzisiaj.
No, elo, elo.
Spoko.
Trzymajcie się.
Siema, siema.
Fajnie było, pepega.
Aha.